Cześć, jestem Weronika i potrafię się uczyć inteligentnie z pomocą Engramu. To niesamowita podróż w łatwej nauce. Masz swoje walizki z zadaniami, grami oraz wynikami. Najbardziej lubię, jak i często używam, haki pamięciowe, dzięki którym będę w stanie odpowiedzieć wyrywkowo. Przy czytaniu z lukiem czytam tą samą ilość stron w krótszym czasie, niż bym to robiła bez niego. O szczegółach dowiesz się więcej, a nawet spróbujesz tego wszystkiego, gdy dołączysz do Engramu.
Cześć, jestem Ania i mam dziesięć lat. Dzisiaj pokażę Wam, w czym pomaga mi kurs Engram. To jest look, który umożliwia mi dużo szybsze czytanie. Na przykład tą książkę przeczytałam dzięki metodom poznanym w Engramie zaledwie przez tydzień. A to moja pierwsza mind map zrobiona na zajęciach. Dlatego warto chodzić na Engram.
Cześć, nazywam się Piotr Radzik. Chciałbym się z Wami podzielić tym, jak mnemotechniki i technika szybkiego czytania pozytywnie wpływają na moją naukę. W skutecznym i szybkim uczeniu się na kartkówki i sprawdziany. Moją ulubioną mnemotechniką jest technika o nazwie Loci. Dzięki niej można zapamiętywać informacje poprzez powiązanie słów z przedmiotami. Engram, dziękuję za techniki, które mi pokazaliście. Jesteście super.